Mentor odpalił? Dobra. Żadne papa, odpalamy mentora w tle. Ja też chcę dzisiaj odpocząć, dawno go nie słuchałem. Niech do nas.
Siemanko widzowie, witam serdecznie, woda z lodowca.
Witam wszystkich na dzisiejszej transmisji. Z góry was przepraszam za wczorajszą nieobecność. <laughs> Niestety sprawa była taka, że planowałem się odpalić o godzinie 15. Niestety musiałem odespać 3 dni pracy z rzędu po 11 godzin, więc <laughs> de facto wstałem o godzinie 14, bo i tak położyłem się jakiejś drugiej, trzeciej w nocy. No i potem tak naprawdę załatwiałem różne obowiązki w domu i chciałem jeszcze pojeździć sobie na rowerku stacjonarnym przed końcem dnia. No i kwestia była taka, że dosłownie wziąłem prysznic od razu po treningu i stwierdziłem sobie, że tylko się zdrzemnę na jakieś tam pół godziny przed rozpoczęciem transmisji.
Jemny, no.
Niestety jak padłem, to mnie żaden budzik nie obudził niestety. Dlatego wczoraj transmisji nie było, no ale dzisiaj to nadrabiamy. No i kwestia jest taka, że jesteśmy troszkę w dupie w tym aspekcie, że nasze założenie to było 4 partie dziennie, 2 białymi, 2 czarnymi, więc de facto jestem w tej chwili już 6 partii w tyle.
Oszukał widzów.
Więc mój cel na dzisiaj to jest zagrać 6 partii, więc tutaj nie rozegrałem 2 gier, tu rozegrałem 4 gry, no i wczoraj nie rozegrałem żadnej, czyli jakby 4 partie z wczoraj, 2 z pierwszego i to jest ta szóstka.
Błażej.
Więc dzisiaj spróbujemy zagrać 6, żeby nadrobić te dwie partie z pierwszego i nadrobić wczorajszy dzień. No i ewentualnie jutro będziemy nadrabiać znowu 6 partii, dobrze liczę? Nie, to już będzie 5 dni, to już 20 będzie. Czyli de facto będę miał 8 partii do nadrobienia. Cholera, ale się wkopałem, nie? Bo dzisiaj teoretycznie mam 6 partii w tyle plus 4 dzisiejsze, czyli teraz jestem 10 w tyle.
Lera.
Myślałem, że jestem mniej w tyle. <laughs> No cóż. Z uwagi na to, że mamy tak naprawdę jeden remis i 5 wygranych.
No, zrobię to. Będzie chuj widać.
Aczkolwiek dziwię się, bo przeciwnicy naprawdę nie grają na swój poziom.
Czekaj.
Gdzie ja potrafiłem, grając załóżmy blice, bulety, trafiać zawodników, nie wiem, 1800, którzy stawiali jakiekolwiek wyzwanie i przez krótki czas do namysłu nie udawało mi się znaleźć tej prawidłowej drogi do zwycięstwa, to ci 2000 odwalają jakieś totalne bzdury, które ciężko mi wytłumaczyć, przez to wykręcam jakieś tutaj chore dokładności, gdzie praktycznie w każdej partii, nawet w partii, którą powinienem przegrać, potrafię wykręcić dokładność 83%.
Cheatuję. 100%.
To jest no niepojęte. Dlatego dzisiaj obstawiam, że jak będę grał te 4 partie czarnymi, zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce, bo ostatnio Chess.com stoi po mojej stronie, z tego względu, że podrzuca mi bez przerwy partie białymi, ale cały czas chcę zachować ten schemat, żeby było tyle samo partii białymi, tyle samo czarnymi. Nawet jak jednego czy drugiego dnia nie uda się, to chciałbym tego trzeciego, czwartego, czy gdzieś tam w przyszłości to nadrobić, żeby ten bilans zachować. Jeżeli uda mi się, Grać więcej partii czarnym kolorem, to niestety obawiam się, że dzisiaj będziemy mieć spadek. Ze względu, że ja białymi bardzo dobrze sobie radzę. Uważam, że ranking 2200 białymi jak najbardziej jest to poziom, który reprezentuję. Natomiast czarnymi, jeżeli przeciwnik wpędzi mnie w debiuty zamknięte po D4, C4, skoczka F3, G3, no to niestety ja prędzej reprezentuję coś pomiędzy, nie wiem, 2000, 2100, po prostu nie radzę sobie w zamkniętych pozycjach lub takich, gdzie nie mam tej przewagi jednak debiutowej, tego doświadczenia, tego grania, tego, bo taki ogólny plan grania na przykład jakiegoś Grunfelda niestety nie wystarcza. Więc mam taką wszechstronność, natomiast po D4 problem jest taki, że teoretycznie znam te wszystkie debiuty, jakby wiecie, no z nazwy, znam tam warianty na przykład do jakiegoś 10 ponad ruchu, okej. Znam jakieś wstępne założenia, ale nie ma takiej wszechstronności, że w każdym z tych debiutów przeciwnik sobie może zagrać, nie wiem, te 3 czy ileś ruchów i ja będę wiedział, jak na to reagować. Nie, właśnie problem będzie taki, że jak załóżmy będziemy mieć tego Grunfelda,
I nam p***li.
no to załóżmy będę pamiętał jakieś 3, albo jak rywal nie zdecyduje się zagrać właśnie Grunfelda innego, ja będę grał bardziej w duchu Grunfelda, mam tego komfortu.
A to jest zajebisty swój świat. Kurczę, to jest taka forteca. Od kiedy go włączyłeś, nie powiedział nic pozytywnego, bez przerwy, jakiś problem i narzekanie.
Tutaj mam właśnie po E4, E5.
No i to jest piękne.
Więc tak to sobie. Dzisiaj bez koszuli, koszula tutaj się suszy, bo jutro znowu do pracy idę, 5 dni w tym tygodniu mam. Widzę, że masz dobrą pasę, same winy, no w tym miesiącu tak, jak widać tutaj, no jak widziałeś stronkę przewiniętą w złym miejscu, to widziałeś same winy, no tutaj jak widać na tej stronce jest jedna porażka, ale teoretycznie odkąd wróciłem do jakiejkolwiek aktywnej gry, no to mamy same winy, jeden remis. Na temat pracy się nie wypowiadamy. Czemu tylko 4 partie dziennie? Z tego względu, że lepiej mało, ale jednak systematycznie trzymać tą dyscyplinę. Mimo wszystko grać najlepiej każdego dnia albo prawie każdego dnia, ale jednak trzymać tą właśnie tą dyscyplinę. Aniżeli tak jak, nie wiem, Bruce przykładowo, rozegrać jednego partię jednego dnia z 30 partii, żadnej nie przeanalizować, potem sobie zrobić przerwę na, nie wiem, 2 tygodnie.
Ogląda, mówię wam, ogląda cały czas.
Więc lepiej jednak tak, lepiej zagrać mniej, przeanalizować je, potem zerknąć na debiuty, które grałeś w tych partiach, powtórzyć sobie warianty, ewentualnie nauczyć się ich od zera.
Wielka Sigma porównuje się do Bruce'a. Popaprany. Co?
Ja zawsze podawałem taki przykład takiej platformy, jaką jest Kurnik. Większość osób, szachistów, początki ma właśnie na tej platformie.
On tam też napisał maszynką. <laughs> Naprawdę.
I pokażę wam jedną rzecz.
<laughs> Pokażę, że ma tam 200 wbite silnikiem.
Poczekamy chwilę. Gdyż na kurniku sprawa jest tak, to Tak, to nie jest WOT. Sprawa jest ogólnie taka, że na kurniku zaczyna się z rankingiem 1200, symbolizują zielony kolor. No i na kurniku jest tak, że od 0 do 1199 mamy niebieski kolor, taki jasno-niebieski. Od 1800 do 2990 mamy pomarańczowy.
I on ma czerwony, bo nabił maszynką to jak coś, w skrócie.
No i powyżej 2100 mamy kolor czerwony. No a ja tutaj mam jedno, dosłownie jedno oczko, dwa oczka w zasadzie powyżej, żeby wbić ten ranking czerwony, 2101. Do czego tutaj ogólnie zmierzałem? Na kurniku jest bardzo dużo zawodników, którzy potrafią całymi dniami siedzieć, nawet po dnie dzisiejsze, abstrahując od Lichessa czy Chess.comu, którzy mają po prostu nafarmione po 10 tysięcy partii, po 5 tysięcy partii. No ale mimo wszystko zerknijmy sobie na jakieś właśnie kanały prawie pełne. No i sobie zerknijmy na takich zawodników, którzy no reprezentują niski poziom. Czyli ci poniżej 1200, no bo zaczynamy tak naprawdę od rankingu 1200, gdzie szczerze mówiąc, żeby zacząć grać w szachy i mieć 1200 i po prostu osiągnąć ten poziom, grać po prostu z siłą rankingu 1200 na kurniku, to prawdę mówiąc to byłby jeden miesiąc takiego dobrego, ewentualnie jak byłbyś samoukiem między 3 miesiące a 5 miesięcy.
Ale można gadać o sobie bez celu.
Chodzi mi o to, że zobaczcie, wchodzę w takiego Milanka i gość ma rozegranych 1733 partie i nie ma tego rankingu 1200. 40 519 partii. O tego typu zawodnikach właśnie mówię. 40 tysięcy partii. To szczerze mówiąc, ja musiałbym się realnie zastanowić, czy ja tyle partii w życiu rozegrałem. Dosłownie, przez 21 lat pytanie, czy ja rozegrałem 40 tysięcy partii, abstrahując od wszystkich bulletów, blitzów, w całości, jakieś partie towarzyskie, bo 10 tysięcy mógłbym skłonny powiedzieć, że rozegrałem, ale więcej nie wiem.
Maszynką. <laughs> Ej, a ktoś pytał chyba o to? Ale jaja.
Więc to jest po prostu chora, chora, chora ilość. I zobaczcie, że gówno to gościowi dało.
A on CGM-ka zagrał 100 i to wszystko silnikiem.
Cały czas stoi na poziomie początkującego gracza, nie? Więc gość przez 21 lat nie zrobił progresu takiego, jaki mógłby zrobić w miesiąc z trenerem, a 3 miesiące samodzielnej gry.
Dlatego warto kupić moje kursy ze strony ostredebiuty.pl.
Zobaczmy sobie, zerknijmy sobie nawet na jakąś jedną. Okej, na razie w sumie rozwojowe ruchy. No Hetmana nie włączamy do gry przedwcześnie, zablokował sobie gościu gońca. Powiem wam tak, widać, że to nie jest takie totalne 1200, to znaczy, że nie podstawia figur, nie dowala jakieś totalnie maniany, nie robi jakichś głupich ruchów.
Analiza losowych ludzi na kurniku.
Ale zobaczmy jakąś partię na przykład przegraną tutaj. No dobra, znowu Francuz, to zobaczmy, coś innego chcę zobaczyć. Lepiej mówię, gdyby ten gość nie rozegrał 40 tysięcy partii, a zamiast tego rozegrał 400 partii, czyli 1/100 tego, Aby ładnie przeanalizował, to by o wiele...
Zmęczył już mnie trochę.
Ja tak naprawdę na samym początku nauki, zamiast dużo klepać, ja powiem wam, nigdy nie miałem takiego etapu w życiu, że tryhardowałem po 30 partii dziennie.
Nie oszukiwałem maszynką.
Nie było takich dni. Zdarzało mi się, że grałem sobie 10-15 partii na przykład, partii takich 15-minutowych, które kończyłem znacznie szybciej, ale to tyle. Nigdy nie było tak, że sobie napieprzam przykładowo 6 godzin. Ja wręcz przeciwnie. Ja wolałem być tą osobą, która siedzi w książkach, tu sobie obejrzy jakąś partię, wiecie, Morphy'ego, tu sobie obejrzy partię Alechina, tu sobie jakieś taktyki i w ogóle nie rozegra partii. Przez tydzień na przykład.
Kaseka by go p***oli w bulecie.
Tylko nauka.
Serio.
Więc w obecnej sytuacji uważam, że mi bardziej brakuje trochę takiego ogrania, przede wszystkim zawodnikami na moim poziomie, aniżeli jakiejś takiej teorii, wiedzy i tak dalej, nie? Na 2KL ludzie normalnie podstawiają widły. No, na każdy ranking osoby coś podstawiają, no ale to, jak przeciwnicy grali na te 2000 elo, to było dla mnie aż zatrważające. Doskonale widziałeś, jak tutaj sytuacja wygląda. Dla osób, które nie były na transmisjach, pokażę wam tylko taki jeden przykład. Macie tutaj partię z zawodnikiem o rankingu 2000. Dokładność moja w tej partii wynosiła 97%. Tu niby, zobaczcie, gramy główną linię wariantu smoczego.
Tutaj rywal zamiast zagrać goniec D7, dalszy wieża C8 i potem w zależności albo skoczek E5, idą skoczek C4, wieża C4, ewentualnie skoczek GD4 i B5, tak zwany wariant Topałowa. Postanowił wymienić i zagrać goniec E6, to również jest wariant mniej popularny, ale bicie na B3 od razu było jest słabym wyborem. No i zobaczcie, że tutaj przeciwnik w ogóle w bardzo wolny sposób przeprowadza atak na mnie, nie obroni się w ogóle na tym skrzydle królewskim.
Dobra, zmęczyłem się. Serio. Wrócimy do niego potem, ale na razie sobie odpocznę. Dostał linka od socjopaty za 5 zł. Fajnie. Patrz mentora. No dobra, odmotowywujemy spermaluda.
Odpowiedników coś jak bolero, jakieś gaminaty może, żeby zobaczyć, co mi przypadnie do gustu, bo bądź co bądź chciałbym pić wodę jakąś. Muszynianka jest dla mnie spoko, dużo ma tam magnezu i wapnia, ale w jakiś sposób ją sobie osładzać na zdrowo, nie? Co myślisz o King's Indian Attack? Szczerze uważam, że to jeden z bardziej agresywnych debiutów po D4.
A kobuku nie mam najważniejszego.
Nie grałbym go jako agresywny gracz. Ja jakbym miał grać D4, to grałbym ustawiał się praktycznie trochę jak w obronie królewsko-indyjskiej, tylko że białymi.
Co ty pierdolisz, debil? King's Indian Attack to jest E4 białymi.
Bo uważam, że to, co się tam ustawia w ataku królewsko, to jest tak naprawdę bardzo strategiczne ustawienie.
Cofnij trochę, bo mnie zniszczył.
Budujesz silne...
Socjopata.
Dobra, wróć sobie, wraca.
Nie, dzisiaj żadnych bulletów. Kto nigdy nie napisał maszynką, niech pierwszy rzuci gońcem. O, dzięki Hiodo za przypomnienie.
Po 1800, 500, 300 miałem, 500, jak 1500 prawie byłem, to byłem bardzo, bardzo, bardzo się bałem. I czołkowałem, i przegrywałem na czas, i tak dalej. I te 20 oczek biłem programem. A potem od razu spadłem. Typowo na kogo stawiasz na turnieju kandydatów? A, dobra, już.
No nie wierzę. Nic. GG.
Czemu już nie piję bolero? Szczerze mówiąc, trochę mi się przejadło.
I co powiem? To już, kurwa.
Chciałem mimo zadbać o suplementację wszystkich witamin.
Co mam powiedzieć?
Teoretycznie w mojej suplementacji jest ta witamina C, ale postanowiłem, że sobie kupię oddzielnie witaminę C.
Wydaje mi się, że powiedziałem wszystko. Ale mnie nie zezłomował.
Osładzać. Przerażające jest to, że on wszystko wygrał na tej stronie. Czy on tutaj aby na pewno nie maszynkował? Bo to wygląda aż zbyt podejrzanie. Ja nie chcę sugerować, że ten oszukiwał. No, patrząc na te dokładności, nie powiedziałbym, że oszukiwał. Te niektóre może tam partie, gdzie jest na przykład 90 ileś, to bym tak podejrzał dla pewności, czy tam nie było jakichś nieludzkich ruchów.
1 HP? Nie, dobra.
Ale wiecie, dokładności na poziomie 60-70 to na tym rankingu <laughs> w miarę standard, że tak powiem, nie? A, debil ze mnie, bo ustawiłem, że wszystkie wygrane patrzę tylko. Mój błąd. <laughs> Teraz to wygląda normalnie już. Starczy tego mędrkowania, że tak powiem. Zacznijmy w końcu grać. Swoje dzisiaj trzeba przegrać. I dla osób, które nie było na ostatnich transmisjach, przypominam, wykonuję ruch, staram się policzyć, przygotować na jakiś ruch przeciwnika i dopiero potem ewentualnie wam wytłumaczyć, bo zawsze mogę wam wytłumaczyć po partii i potem mi tego czasu brakuje, bo no nie policzyłem tych wariantów, nie?
Wow, ale pokora. O kurwa. 22.
I do gry.
Dobra, będzie oszukiwał?
Dobra, mamy francuską, zajmuje centrum, pójdzie D5 i teraz gram w miarę na taką pułapkę, jak rywal zagra gońcem, gram tu.
Łapka roku, kurwa, 2200 siła gry. Ciekawe, że on walczy ze sobą, żeby nie cheatować, czy na przykład cheatuje teraz i jakieś ma nowe sposoby. Bo ile można razy być złapanym?
Okej. Rywal się zamyślił niestety, myślałem, że pójdzie od ręki, no ale cóż.
Król F8.
Dobra, wiecie, w tym wariancie ja mogę mu zbić gońca.
Nie no, 100%.
Pytanie, czy na przykład tu nie jest spoko zagrać. Dobra, dam tego po prostu szacha. Ja na przykład często tak mam w partiach, że w poszukiwaniu bryliantów prędzej coś podstawię. Dla przykładu, chciałem zagrać tu, z ideą tu, tu i tu.
Dobra, zamknij pizdę, kurwa.
No i potem bym przegrał.
Dobra, zmęczył mnie. Weź, zacznij oszukiwać, kurwa, się coś. <laughs> Jebany debil, kurwa. Ja go oglądam tylko po to, żeby zaczął oszukiwać. Przysięgam, nic innego na tym pierdolonym streamie mnie kurwa nie interesuje. Nic co on kurwa mówi. Nic. <laughs> Jebany nie mogę, kurwa. Zacznij oszukiwać. No dobra, wygram to, wygram teraz. <laughs> Zapomniałem, że mentor w tle leci. On coś tam p***oli. <laughs> Dobra, mentor w p***oli? Ma wygraną tutaj, ma przewagę figury, nie?
Super. Jak on mnie wygoni, to ja mu wymienię wieżę i pionki się posypią od razu.
Ale jesteś k***a dobry.
Tu, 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 tu.
Co kurwa gra? To od ręki można rozgrać.
Tu, tu. Teoretycznie wiecie, ja tu mogłem wszystko zagrać. W sensie mogłem zagrać A3, bo wiecie, to jest coś na zasadzie takiej, że jak ja miałbym zagrać z czerwem, no to bym się tutaj, wiecie,
Byś włączył maszynkę, kurwa.
męczyłbym się tutaj cholernie. W większości partii bym przegrał, z takie 9 do 10 bym przegrał partii.
Nie kłam, wszystkie byś wygrał.
A w tej jednej partii by mi się udało coś tam go gdzieś oszukać i wygrać tą rozgrywkę, nie? Ciebie na przykład by Czerw rozgrał 100 do 0, do, wiecie, do 30 ruchu by cię zawsze matował. Tymczasem jakby Magnus Carlsen grał z Czerwem, do niego by rozgrał w 30 ruchów, nie? 100 do 0. I byś sobie pomyślał, ale ten Czerw słaby. No to jednak on jest dla ciebie tą barierą.
Dobra, zamknij p***ę.
Jak Stockfish miałby zagrać z Carlsenem, to byłoby to samo. Wiecie, dla mnie 2000 to jest gość, który już zna wszystkie debiuty, że tak powiem, wiecie, i z nazwy, i z jakiejś chociaż tam do 10 ruchu mniej więcej. Kilka swoich ulubionych debiutów tam ma, od 5 do 10, które zna głębiej gdzieś tam do 15 ruchu, który już przeczytał kilka książek szachowych, gra parę lat w szachy co najmniej.
Napisał kilka książek szachowych. I cytuję.
Z taktyką sobie oczywiście radzi na jakimś poziomie 2500 w zadaniach minimum, do 3, nie no, takie 3000 powinien mieć.
No ale nie no, z golemem dalej potrzebuję dwóch szpatuł jeszcze, trzech łącznie. Raz, dwa, trzy, cztery. Kradnę pracę mentora, bo on tworzy content.
Było, że nie, mamy pozycję z pionem więcej, wydaje nam się, że wszystko możemy, wiecie, wymienić, popchnąć czy coś i będzie git. Dobra, skoczę do łazienki, za minutkę jestem i mam nadzieję, że dostanę partię czarnymi, no bo nie mogę grać bez przerwy białymi. Normalnie bym się cholernie cieszył, że dostaję ciągle białe, no ale no nie taki jest cel.
Okej, TG Div.
Dobra, minutka jestem.
Ciekawe, czy jak on tak chodzi do kibla, to wali towar w sumie. Bo to przemyślenie jest całkiem przemyślające. Rozkminka. Dobra, sprawdził sobie na telefonie, czy go streamujemy.
Kogo ze sfery Twitcha pokonałbyś w szachy? Z takich popularniejszych osób to Olaczkę, myślę. Znaczy, myślę, że stoczyłbym z nią równy pojedynek.
No i chuj, trzecie.
Jaki wynik byłby, ciężko powiedzieć mi. Nie chcę absolutnie mówić, żebym ją pokonał.
Nigdy z tobą nie zagra, kiepie jebany, więc możesz sobie marzyć. Imagine przeciwnik 9 minut, a wielka Sigma w 10 ruchu 2 minuty i przegrana pozycja, nie?
Gównianie zagrałem. Strasznie gównianie. Przegrałem jak amator. Dobra, może się jeszcze gdzieś pogubi.
Banu mentora? A co, prawdę napisałeś? No i gdzie twoja figura, mentor? Jutro stream?
Tu chyba.
Jak się wyrobię, to wieczorem tak.
Mogę? <laughs> Nie mogę.
I pewnie bardziej z TFT niż z szachów, ale w niedzielę też szachy.
Nic mi to nie daje. Kurwa.
Przeklnął. Nie. No, w tej pozycji jestem cwe... <laughs> Dobra, widzowie. Idę.
Bardzo gównianie.
Oho, oho, oho.
Nie wiem, nie mogę już policzyć, nie mam czasu. No matko, w jeden podstawiam.
Przecież nie podstawiasz, kurwa. A, podstawiasz teraz, już podstawiasz. Oddaj mi honor.
<laughs> Szach.
No ale kurwa, nie zbiję tego kretynie jebany. Nieważne, on zbije. 5 sekund. Czekam na wkurw.
Nie, dobra, poddaję.
Zagrałem gównianie strasznie, ale naprawdę.
Co się dzieje na czacie? Zbigniew Wasilewski, witaj mentorze.
Uleciał uzyskać. Uparłem się, że chcę zdobyć przewagę i dałem się po prostu jak debil związać. Rywal zagrał z dokładnością 94.
Piękna partia, ładnie tłumaczyłeś. Ma 1350 elo, kumało nawet flowy. Dobra, starczy. Dziękuję widzowie. Widzimy się jutro albo w niedzielę w najgorszym wypadku.